Od samego początku życie Mojżesza było naznaczone boskim celem. Urodził się w czasie opresji i został ocalony przez Boga przed niemal pewną śmiercią, kiedy był jeszcze niemowlęciem. Lata później, kiedy żył jako pasterz na pustyni, Mojżesz miał doświadczenie, które na zawsze zmieniło jego życie. Bóg bezpośrednio go wezwał, mówiąc przez płonący krzew i dając mu misję, która wydawała się niemożliwa, wyzwolenie ludu Izraela z rąk potężnego faraona Egiptu, Księga Wyjścia trzy, dwa myślnik dziesięć. Z tym wezwaniem Mojżesz zrozumiał, że jego życie zostało ocalone, aby wypełnić coś znacznie większego. W miarę jak Mojżesz przyjmował misję, wiedział, że wchodzi w duchową i fizyczną bitwę, zadanie, które wymagało niezachwianej wiary i odwagi. Przez lata na pustyni stawiał czoła wyzwaniom, które wymagały całkowitego zaufania Bogu. Nie była to tylko podróż wyzwolenia, ale droga, która ujawniała głęboką zależność Mojżesza od jego komunii z Bogiem. Prowadził lud z determinacją, wiedząc, że Bóg jest przed nim, prowadząc każdy krok, nawet gdy ziemia obiecana wydawała się wciąż odległa. Po wyzwoleniu z Egiptu, Mojżesz prowadził lud Izraela długą drogą przez pustynię. Byli świadkami cudów, takich jak rozstąpienie Morza Czerwonego i manna spadająca z nieba, ale mimo tych znaków wielu Izraelitów zaczęło szemrać. W wielu przypadkach narzekali, żaląc się na życie na pustyni i nawet pragnęli wrócić do Egiptu, gdzie byli niewolnikami, ale gdzie mieli zapewnioną wodę i jedzenie, Księga Wyjścia szesnaście, dwa myślnik trzy. Te momenty skarg obciążały Mojżesza, który musiał nieustannie wstawiać się za nimi przed Bogiem, prosząc o cierpliwość i miłosierdzie. Lud nie potrafił dostrzec celu Boga, a ciągłe narzekania zaczęły podważać cierpliwość Mojżesza. W pewnym szczególnym momencie, kiedy lud znów narzekał na brak wody, Mojżesz poczuł ciężar swojej frustracji. W Księdze Liczb godzina jedenasta jedenaście doszedł do momentu, w którym zawołał do Boga, dlaczego sprowadziłeś to zło na swojego sługę? W tym momencie wątpił, czy naprawdę jest przygotowany na tę misję. Przywództwo nad ludem o tak stwardniałych sercach było próbą wiary i wytrwałości, ujawniając wewnętrzne presje, które Mojżesz znosił w milczeniu. Ten scenariusz na pustyni nie był tylko próbą dla ludu, ale także dla Mojżesza, który musiał kontrolować swoje własne emocje i utrzymać swój fokus na Bogu. Każda skarga ludu była wyzwaniem, które stawiał z mieszanką bólu i odpowiedzialności. Był ogniwem między Bogiem a Izraelem, pośrednikiem, który musiał równoważyć boską sprawiedliwość z miłością do ludu. Jednak te frustracje narastały, przygotowując drogę do błędu, który później kosztował go wejście do ziemi obiecanej. Wyobraź sobie tę sytuację. Znów lud Izraela znajduje się na pustyni i zaczyna narzekać na pragnienie, oskarżając Mojżesza, że wyprowadził ich z Egiptu, by umarli tam. Teraz pomyśl o wyczerpaniu emocjonalnym, którego Mojżesz już doświadczył.
Lata szemrania, buntu i niewdzięczności. I znów musiał szukać rozwiązania. Czy potrafisz wyobrazić sobie siebie na jego miejscu? Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany, radząc sobie wielokrotnie z tą samą sytuacją lub osobą, nie widząc zmiany? Mojżesz był w tym punkcie, ale Bóg, wierny i pełen miłości, dał mu konkretne polecenie, miał przemówić do skały, aby z niej wypłynęła woda dla ludu, Księga Liczb dwadzieścia osiem. Jednak w tej chwili napięcia Mojżesz popełnia błąd. Traci spokój, zwraca się do ludu z surowością i zamiast tylko mówić do skały, jak Bóg nakazał, uderza ją dwa razy laską. W gorączce chwili Mojżesz pozwala, by jego frustracja wyszła na jaw, przyjmując postawę niecierpliwości i zbaczając z tego, o co prosił go Bóg. Wielu z nas może zrozumieć to uczucie, prawda? Chwile, w których frustracje i zmęczenie skłaniają nas do działania impulsywnie, pozwalając emocjom zdominować mądrość. Mojżesz, człowiek bliski Bogu, uległ, a ten prosty, ale impulsywny czyn miał głęboki wpływ. Działanie Mojżesza nie było tylko złamaniem protokołu, ale odzwierciedleniem czegoś głębszego. Uderzając w skałę, wydaje się, że przyjmuje na siebie odpowiedzialność za cud, nie oddając Bogu należnej chwały. Mówiąc, posłuchajcie teraz, buntownicy. Czy musimy wyciągnąć wodę z tej skały dla was? Księga Liczb, godzina dwudziesta dziesięć. Mojżesz włącza siebie do realizacji cudu, odwracając uwagę, która powinna być skierowana wyłącznie na Boga. Czy w tym momencie zdał sobie sprawę z ciężaru tego, co robił? Często w naszym życiu łatwo jest zapomnieć, kto naprawdę ma kontrolę, gdy duma lub wyczerpanie przysłaniają naszą perspektywę. I tutaj uczymy się ważnej lekcji o posłuszeństwie i pokorze. Bóg nie toleruje, gdy Jego imię i Jego chwała są przyćmiewane, nawet przez najlepszych Jego sług. Mojżesz był wyjątkowym liderem, wybranym do wykonania kluczowej misji, ale nawet on, będąc blisko Boga, musiał odpowiedzieć za swoje błędy. A to uczy nas czegoś potężnego, że Bóg głęboko ceni nasze posłuszeństwo i chce, byśmy Go czcili we wszystkim, nawet w najtrudniejszych chwilach. Kiedy Mojżesz uderzył w skałę, zamiast przemówić do niej, jak Bóg polecił, Pan dostrzegł powagę tego czynu i natychmiast odpowiedział Mojżeszowi i Aaronowi. Bóg, w swojej świętości, nie mógł zignorować tego nieposłuszeństwa, zwłaszcza ze strony lidera wybranego, by reprezentować jego imię. Powiedział Mojżeszowi, ponieważ nie zaufaliście mi, byście uczcili moją świętość przed oczami Izraelitów, nie wprowadzicie tej społeczności do ziemi, którą im daję. Księga Liczb, godzina dwudziesta dwanaście. Bóg wyraźnie powiedział, że czczenie Go i posłuszeństwo Jego instrukcjom, nawet w szczegółach, były kluczowe. Odpowiedź Boga miała ostateczną konsekwencję dla Mojżesza. Wyobraź sobie ciężar tej chwili, po tylu latach prowadzenia ludu i stawiania czoła wyzwaniom na pustyni, Mojżesz teraz wiedział, że nie wejdzie do ziemi obiecanej. Był narzędziem, którego Bóg użył, by doprowadzić Izraelitów do tego miejsca, ale nie zobaczyłby pełnego wypełnienia tej podróży.
Ta decyzja nie była tylko karą, była lekcją, która miała nauczyć lud o powadze czczenia świętości Boga. Chociaż była bolesna, pokazywała, że nikt nie jest ponad boskimi instrukcjami. I dla nas ten moment w historii Mojżesza przynosi głęboką lekcję. Bóg jest wierny i miłosierny, ale także sprawiedliwy i święty. On pragnie, abyśmy ufali Jego słowu i byli posłuszni Mu we wszystkich okolicznościach, szczególnie wtedy, gdy jesteśmy pod presją. Ta konsekwencja w życiu Mojżesza przypomina nam, że każda akcja ma swoje konsekwencje i że, nawet w chwilach wyczerpania i frustracji, jesteśmy wezwani, aby czcić Boga naszymi postawami. Po tylu latach prowadzenia ludu, Mojżesz dotarł do końca swojej podróży na górze Nebo. Tam Bóg dał mu ostatni akt miłosierdzia, pozwolił Mojżeszowi zobaczyć ziemię obiecaną, choć wiedział, że nie wejdzie do niej. Wyobraź sobie emocje Mojżesza, patrzącego na tę ziemię z daleka, spełnienie Bożej obietnicy, którą głosił ludowi. W Księdze Powtórzonego Prawa trzydzieści cztery, jeden myślnik cztery Bóg pokazuje Mojżeszowi całą rozległość ziemi od Gileadu aż po Dan, ziemię Judii, aż po Morze Zachodnie, Negib i całą dolinę Jerycha. Dla Mojżesza była to wizja Bożej wierności, obietnicy, która się spełniała, choć on sam nie miał stanąć na tej ziemi. W tym uroczystym momencie Mojżesz był sam z Bogiem. Nie było wokół niego tłumów, tylko on i Pan, który prowadził go w każdym kroku tej podróży. Tam mógł zastanowić się nad wszystkim, co przeżył, od swojego powołania w płonącym krzewie aż po ten ostatni moment na górze. Każdy cud, każde wyzwanie, każda chwila, w której wstawiał się za ludem, wszystko to było częścią misji, którą Bóg mu powierzył. Choć nie mógł wejść do ziemi obiecanej, Mojżesz znajdował pokój w Bożej obecności, wiedząc, że z odwagą i wiarą wypełnił powierzoną mu misję. Na końcu wizja ziemi obiecanej nie reprezentowała tylko końca misji, ale przejście do czegoś większego. Mojżesz ufał Bogu i wiedział, że lud będzie dobrze prowadzony, nawet bez niego. To pożegnanie uczy nas, że często realizacja Bożych planów wykracza poza to, co jesteśmy w stanie zobaczyć lub osiągnąć w naszym własnym życiu. Mojżesz nie wszedł do ziemi obiecanej, ale pozostawił dziedzictwo wiary, przywództwa i posłuszeństwa, wiedząc, że prawdziwą nagrodą była jego wspólnota z Panem. Ostatnie pożegnanie Mojżesza było spokojne i uroczyste, naznaczone troską i miłosierdziem Boga. Na szczycie góry Nebo, po tym jak zobaczył ziemię obiecaną, Mojżesz oddał swojego ducha w ręce Pana. W Księdze Powtórzonego Prawa trzydzieści cztery, pięć myślnik sześć Biblia relacjonuje, że Mojżesz tam umarł, zgodnie z wolą Boga, a sam Pan pochował go w nieznanym miejscu. Ten akt Boga pokazuje troskę i szacunek, z jakim traktował swojego wiernego sługę, zachowując pamięć o Mojżeszu jako coś świętego i osobistego. Ten boski gest przypomina nam o intymności, jaką Mojżesz cieszył się z Bogiem, o przyjaźni i zaufaniu, które przetrwały nawet śmierć. Śmierć Mojżesza oznaczała koniec pewnej epoki dla ludu Izraela. Nie był on tylko liderem, był pośrednikiem między Bogiem a ludem, tym, który wstawiał się, prowadził i nauczał.
Jego odejście oznaczało nowy początek dla Izraela, teraz pod przewodnictwem Jozuego. Niemniej jednak wpływ Mojżesza pozostał żywy, nie tylko przez prawa i nauki, które przekazał, ale także przez przykład wiary i posłuszeństwa, który dał. Lud płakał przez trzydzieści dni, a jego żałoba była odzwierciedleniem głębokiego wpływu Mojżesza na ich życie. I tak dziedzictwo Mojżesza pozostaje do dziś symbolem wiary, pokory i zaangażowania w Boga. Nawet bez wejścia do ziemi obiecanej, jego życie było świadectwem, że Boży cel jest głębszy niż jakiekolwiek ziemskie nagrody. Przypomina nam, że prawdziwa ziemia obiecana to wieczna wspólnota z Panem. Mojżesz nauczył nas, że pomimo naszych porażek, relacja, którą budujemy z Bogiem, jest największym dziedzictwem, jakie możemy zostawić, duchowym dziedzictwem, które trwa przez pokolenia.